Hejka kochani, dzisiaj zaczynam moją wielką przygodę do Stanów. Jest godzina 12, ja na 17 muszę być w Warszawie, a jutro o 6 będę lecieć do Waszyngtonu. Jestem bardzo podekscytowana i troszeczkę zestresowana, ponieważ no pierwszy raz jadę, znaczy lecę takim długim lotem. No i już zaczynam moją przygodę długo wyczekiwaną, więc jest super, ja jestem już spakowana, zaraz pożegnam się z moją rodziną i będę jechać. Zaraz dojedziemy do hotelu Arche Poloneza w Warszawie, gdzie mieliśmy PDO i z którego będziemy jutro wyjeżdżać na lotnisko Chopina o 6. Czekają tam nas różne takie sesje przygotowawcze, no kolacja o 22 gaszą światła, bo będziemy musieli wstać o 2:45. Oraz też w hotelu dadzą nam flexowe koszulki, takie właśnie niebieskie z tym logiem Flexa i po prostu wszyscy są mega podekscytowani. W pokoju, który dzielę z trzema innymi dziewczynami. Tutaj są ich łóżka, a to jest moje, ale mam przy pięknym widoku. Możecie sobie zobaczyć. Zaraz chodzę się pożegnać z mamą i poryczeć myślę, że się nie poryczę, ponieważ <laughs> już ryczałam, a poza tym jestem w dosyć dobrym nastroju, w ogóle jakby tego nie odczuwam, że nie będziemy się widzieć 9, 10 miesięcy, więc myślę, że jest bardzo git. I jestem podekscytowana w głównej mierze. Właśnie dostałyśmy nasze koszulki.
Mamy koszulki.
I jak są? Jaka ocenka?
Bardzo fajne. Idealny kolor, krój, rozmiar.
Dokładnie. Jest 23, a my idziemy spać, więc będziemy się budzić za 3 godziny i trochę minut z kawałkiem. Wszyscy są podekscytowani, prawda?
Bardzo.
Proszę, tutaj są. Tutaj jest Natalia i Ania. Ania też będzie nagrywała swojego vloga, więc proszę wpadnijcie. Tak, dokładnie. No i podekscytowane, co nie?
Wstałyśmy.
Dokładnie. Mamy tu nasze walizki. I zaraz idziemy.
Na zbiór.
Tak. Nadajemy nasze bagaże, tutaj jak morale.
Super.
<laughs> A wy?
Ja już jestem zmęczony.
Jesteśmy po security check.
Wszystko jest chyba bez problemów, więc jest super.
Tak. A tutaj są nasze bagaże i zaraz będziemy iść pod bramkę. Tutaj mamy haul naszej no, śniadaniówki podręcznych, tak.
Śniadania. A więc mamy tutaj trzy bułki. Pięknie. Muffina.
Tak. Ej, ty masz czekoladową?
No, bananek.
Ja mam cytrynową.
I był batonik, no i były soczek i woda, ale to już.
Tak. Ale musieliśmy wyrzucić, bo przeszliśmy przez security check.
Przywitajcie się, moje kochane.
Okej, a więc jesteśmy już w Frankfurcie i teraz czeka nas 5-godzinne czekanie na następny lot do Stanów. Wszyscy są, myślę, że trochę zmęczeni. A co powiesz?
Dosłownie, jestem taki zmęczony, ale no za chwilę i tak już będziemy w Stanach, więc.
Dokładnie, a wy?
Zmęczenie.
Nic nie słyszę.
Łabangus.
A więc właśnie idziemy na samolot już do Waszyngtonu, czyli nasz ostatni, znaczy ostatni w tym dniu, tak, trwający 8 godzin. Jest. I co chcecie robić podczas lotu do Stanów?
Spać.
No ja się nie wyróżnię odpowiedzią, również będę spał i słuchał muzyki.
A jakieś filmy polecacie?
Mam pobrane jakieś filmy, ale No coś tam się oglądnie, no
Coś tam jest.
Najlepszy film do spania.
No.
Najlepszy film do spania.
Kolega planuje patrzeć na mapę przez 9 godzin.
Tak. 8, 9 godzin. Patrz.
Student from Latvia and Ivo, what are you going to do on the flight?
I am going to watch films and yeah, spend time awake, not sleep.
Samolot startuje. I jak się czujemy podczas lotu?
Niesamowite wrażenia, maszyna ciężka, rzuca na boki. Ja mam mapę włączoną. Tutaj ja pokażę. Może będzie widać, o. Tutaj proszę bardzo, widać mapa włączona. Także widzimy się dopiero ze Stanów.
To jest pierwsze amerykańskie picie. I jak różnica?
Pierwsze amerykańskie picie, Diet Coke, a nie Cola Zero. Tu wszystko jest opisane, wszystkie kalorie od razu na samej górze. I różnica jest drastyczna, ale na plus.
No. Jest takie o wiele słodsze,
Tak, o wiele słodsze jest, no. Pewnie więcej chemii tutaj.
Ale jest, myślę, że dobre, bardzo dobre.
Leciliśmy już na wysokość powyżej Mount Everest, czyli myślę, że możemy się nazwać Himalaistami. Można było wybrać między chicken risotto i mac and cheese. Ja wybrałam mac and cheese i tak się prezentuje. Jest bardzo ciepłe. A to jest <laughs> chicken risotto.
Chicken risotto!
<laughs> Mamy Sprite'a amerykańskiego i robimy test.
Kolejny amerykański napój, robimy test, recenzja.
Jest taki...
Lekko słodszy, ale odrobinę.
Tak. Jest trochę taki mniej limonkowy jakby smak. Za 13 minut przyjeżdżamy.
Dokładnie.
Jak morale?
Świetnie. Jest już która godzina lotu? 9:00.
<laughs>
Spałem dwie może. Ale było dużo jedzenia.
Tak, było bardzo, bardzo dobre wbrew pozorom. Przylecieliśmy, przylecieliśmy.
Specjalnie na amerykańskiej ziemi.
Ogólnie jestem już w USA, jesteśmy na lotnisku w Waszyngtonie i zaraz będziemy jechać do hotelu.
Aha, no dobra.
Jest super, myślę, że jest bardzo fajnie. Odebraliśmy już bagaże, tutaj stoją nasze bagaże i czekamy na grupę z Georgii, czyli z Gruzji, więc na pewno będzie fajnie, się zintegrujemy. A ja już nie mogę się doczekać właśnie sławetnej pizzy w hotelu.
Robisz zdjęcie Ani?
Ogólnie Ani,
Właśnie, bo muszę nagrać, że ja jestem Ani.
tu jest Hanna, a tu jest B. Wyszliśmy na dwór i jest bardzo, bardzo ciepło. Tak, umieramy?
Strasznie gorąco, więc no.
Umieramy.
Już wolałem tą chłodną temperaturę samolotową niż tutaj.
Ogólnie jesteśmy już w autobusie. Gdzie są? I to jest amerykańska droga i w ogóle się, no w ogóle się nie czuję, jakbym była w Ameryce. A wy?
No, ja też nie. Jeszcze nie dociera do nas.
No. Ogólnie mi to mega przypomina taki hotel z Little Miss Sunshine. To jest taki właśnie amerykański film, bardzo dobry, polecam. Ogólnie bardzo daje vibesy, vibesy. Hit tego dnia to są te drzwi. Tutaj nie ma drzwi, co nie są tutaj. Teraz tutaj są drzwi, a nie ma ich tutaj. Boom! Mind blowing. A więc wreszcie mamy pizzę. Jest tutaj.
Robimy unboxing pizzy. Uwaga.
Wow.
Wow! Czekaj. Jest ciepła.
Jest ciepło. Dobra. Wygląda amerykańsko.
Hejka. Ogólnie tak wyglądają toalety w Stanach na lotnisku. One ogólnie się tak zamykają. Dosłownie tu jest taka wielka przerwa. A jak się zamykają, jakby to tutaj nadal można zobaczyć wszystko, <laughs> więc jest ciekawie. A ja zaraz pokażę wam, co można znaleźć w amerykańskim sklepie na lotnisku. Patrzcie, oryginalne takisy i Cheetosy Flaming Hot. Ogólnie z wrażeń lotniskowych spodziewałam się o wiele więcej ludzi, o wiele taką ostrzejszą w ogóle ochronę, tą graniczną, ponieważ oni nas tylko zapytali kilka rzeczy, nawet nie sprawdzali niczego. Znaczy, no sprawdzali oczywiście nasze bagaże, ale no nie zabrali nas na przykład do takiego jakiegoś pokoiku i przepytywali, że wiecie, no jaki jest wasz powód, po co lecicie do Stanów i w ogóle wszystko. Pytali tylko, no gdzie lecimy, czy mamy jakieś świeże jedzenie w torbie, ile mamy kasy i tyle. Okej, jesteśmy już w samolocie i ja tutaj i koleżanka musieliśmy nadać bagaże, ponieważ nie było bagaży, nie było już miejsca na bagaże, ale wszyscy są bardzo szczęśliwi, prawda?
Siema, jest świetnie. Mega.
Tak. I teraz jedziemy właśnie do Chicago, a potem właśnie będziemy mieli chyba takie 3 godziny właśnie na przesiadkę, ale tam też będzie już osoba z American Councils, która nam pomoże właśnie znaleźć gate'a. Okej, ostatni lot do Appleton i wszyscy są bardzo podenerwowani, bo zobaczymy nasze host rodziny.
Yes.
Yes. Yes. Yes. Yes, we have reached our final destination.
Yes.
Yes, and in a sec we'll meet our families.
Yes, I'm so excited.
Yes, honestly. Excited, scared.
So excited.
Yes, definitely. Hejka, ogólnie jestem już u mojej host rodziny i no przywitali mnie bardzo miło. Tutaj mam właśnie takie, no banery. To jest Welcome Hannah, a tutaj jest Welcome to the United States. Witam w Stanach Zjednoczonych. <laughs> Hości jeszcze mi dali taką właśnie koszulkę z USA, no jest bardzo fajna. Oraz mam jeszcze oficjalny merch mojej szkoły. Tutaj jest właśnie Appleton West i Appleton West Terrors, ponieważ Terrorsi to jest nasza rugby team. A ogólnie tutaj mam właśnie room tour. To jest właśnie kubek po root beer, czyli takim popularnym napoju właśnie w Midwest, czyli właśnie w takich stanach jak Wisconsin. I to jest trochę takie jak taka... To smakuje jak kofola. Dokładnie. <laughs> I ogólnie tutaj jest właśnie mój pokój. To jest właśnie trochę rozwalone moje łóżko. Tutaj są takie właśnie very nice, very nice. I tutaj jest moja szafa. Tak, już jest dzień po moim przyjeździe, ale po prostu nie miałam po prostu czasu dla was nic nagrać, ponieważ no tyle się działo. Byłam już w szkole, no szkoła była po prostu super, jest ogromna, dostałam właśnie jej plan i no nie będę pewnie potrafiła to ogarnąć dopiero po jakichś kilku tygodniach. Poznałam też bardzo dużo jakichś ogólnie uczniów ze szkoły. Mam już kontakt właśnie z takim kolegą oraz jest jeszcze taka jedna koleżanka, która właśnie mnie zaprosiła nawet na mecz tenisa, więc no jest super. Ogólnie rodzina też jest genialna po prostu. No czuję się, jakbym no mieszkała tu od zawsze, tak dosłownie. I Appleton mnie, czy moje miasto, mnie w ogóle bardzo przyjemnie zaskoczyło, ponieważ wygląda, mi przypomina zupełnie Irlandię, ponieważ byłam w Irlandii właśnie na tydzień też na takiej właśnie wymianie. No i no po prostu było świetnie, tam tu jest ogólnie tak zielono i no zupełnie nie tak, jak się spodziewałam, bo no myślałam, że po prostu miasto będzie no takim miastem, że będzie betonoza trochę, a no naprawdę tutaj jest strasznie dużo zieleni, jest bardzo dużo zwierząt ogólnie, no właśnie są i wiewiórki, jakieś właśnie raccoons, jakieś żółwie nawet, więc no jest super. Właśnie byłam z moimi host siblings na przejażdżce rowerem po naszym neighborhood, no i jest po prostu no super. A ja wam bardzo dziękuję w ogóle za oglądanie tego vloga i na pewno się pojawią następne, między innymi z pierwszego dnia w mojej szkole, które już się zaczyna 3 września. Więc trzymajcie za mnie kciuki, a ja wam życzę na przykład powodzenia w rekrutacji. No i pa, do zobaczenia!